Witam bardzo serdecznie na kolejnym poradniku do sezonu. Dzisiaj weźmiemy na tapet bitwy. Bitwy w gruncie rzeczy nie są tak skomplikowane, jakby mogło się wydawać. Pokażę proste przykłady bitew, na których mam nadzieję, że wszystko zrozumiecie. Mamy bitwę, powiedzmy, jest wojna o tereny niczyje, czy tam po prostu powiedzmy, że tutaj się dzieje wojna. I teraz tak, mamy gracza atakującego, który robi takiego screena, czyli że atakuje powiedzmy stąd, tutaj, idzie w tą stronę armią, nie wiem, pięciuset żołnierzy, nie? Tak dla przykładu. I takiego screena wysyła na przykład. A drugi gracz na przykład daje screena, dobra, dajmy sobie biały kolor, będzie prościej. Daje screena, że tutaj stacjonuje jego pięćset żołnierzy. Jak będzie, że też pięćset żołnierzy, prawda? No i mamy sytuację, kiedy spotykają się, załóżmy, że tu nie ma tego lasu, dobra? Czyli po prostu jest polana pięćset na pięćset. No i wiecie, wychodziłoby na remis, nie? Że ta i ta armia ginie całkowicie, bo tak jak już wcześniej mówiłem, pięćset, w przypadku jakichś tam bitew, pięćset odjąć pięćset, no to to jest zero, nie? Działamy na prostej matematyce, odejmujemy po prostu. No ale mamy coś takiego jeszcze jak losowanie. Czym jest losowanie? No, losuje, sędzia losuje od zera do trzydziestu tak zwanych dodatkowych żołnierzy. Dodatkowi żołnierze, nazwijmy to po prostu inaczej. Ja będę używał formuły dodatkowych żołnierzy, ale żeby każdy zrozumiał. Dodatkowi żołnierze to jest po prostu boost. Boost, boost do armii, że dostaje więcej, że jest mocniejsza. To są tak zwani dodatkowi żołnierze. Yy, losuje od zera do trzydziestu yy, dla każdej armii. No i wtedy wychodzi, że nie wiem, temu się wylosowało trzydzieści, tak, a temu pięć. No i już mamy yy, po prostu bitwę wygraną przez białych, nie? Bo, bo jest ich po prostu więcej. Dobra, ale mamy na przykład przykład taki jeszcze. Mamy coś takiego jak na przykład zmienne bitwy, które są na przykład lasami. Powiedzmy, to jest mały lasek, to jest naprawdę mały lasek, nawet nie wiem, czy on byłby liczony, ale załóżmy, że jest liczony jako mały lasek. No i ta armia zaatakowała na gości, którzy siedzą i bronią się w tym lasku. To lasy dają nam w zależności od swojej wielkości boosty. W przypadku małego lasu oni dostaną plus dziesięć dodatkowych żołnierzy. Czyli za to, że stoją w lesie i się bronią, dostaną dodatkowych żołnierzy. Przy dużym lesie jest to nawet trzydziestu dodatkowych żołnierzy, także bardzo fajna sprawa. Kolejna rzecz. Yy, Jeszcze oczywiście są takie rzeczy, na przykład, że e, rzeki, y, fosy i kanały też się wliczają, czyli jeżeli byśmy, tak jak w przykładzie ostatnim, byśmy robili przemarsz przez rzekę w tym miejscu, że tutaj nie ma y, mostu i trzeba ten most wybudować i potem się przerzucimy, a tutaj się okazuje, że, że stoi już, czeka na nas armia przeciwnika w tym miejscu, to oni dostają dodatkowe boosty. Zazwyczaj jest tak, że tylko broniący dostają boost. Atakujący raczej nie mają boostów y, większych. Także oni dostają boosty za rzekę i to w zależności jaka jest rzeka, no to jest powiedzmy mała rzeka, także plus dwudziestu dodatkowych żołnierzy oni by dostali. Dobra, także prosta sprawa, czyli do bitew y, patrzymy w bitwach, czy są na przykład właśnie lasy, rzeki, fosy lub kanały. Y, losowanie robimy i są jeszcze fortyfikacje pasywne na przykład. A może do rzek, to jeszcze jedną rzecz powiem. Do rzek i jezior. Jeżeli byłaby mapa, bo teraz na sezonie dziewiątym nawet nie mam jak wam to pokazać, że po prostu jest zamarznięta, bo tutaj jest biom zimowy i tutaj jest zamarznięte, to zamarznięte rzeki i jeziora liczą się jak zwykły ląd, także po prostu możemy sobie armią przechodzić jak chcemy, gdzie chcemy, nie? Także to jest taka e, różnica. No i jeżeli było, byłoby, byłby śnieżny teren i byśmy się na nim bronili, to też dostajemy za to, że to jest śnieżny teren, broniący dostają plus pięć dodatkowych żołnierzy. E, fortyfikacje pasywne. Czym są fortyfikacje pasywne? Fortyfikacją pasywną jest na przykład zamek. Jest na przykład domek, jest na przykład wieża. To są po prostu rzeczy, które wybudujemy i którym możemy się bronić. Na przykład, jeżeli by przeciwnik atakował na zamek, to sam zamek daje nam aż, proszę Państwa, na przykład duży zamek daje nam aż czterdziestu dodatkowych żołnierzy. To jest największy boost, jaki można dostać z dodatkowych żołnierzy ogólnie, jeżeli chodzi o fortyfikacje pasywne. Także jeżeli by mnie ktoś atakował, tutaj tak, zrobimy sobie szybko screena. Jeżeli by było oblężenie zamku, czyli tutaj sobie mam rozstawionych żołnierzy na, na murach, prawda? I ktoś mnie tutaj atakuje, powiedzmy, że jest oblężenie i ktoś atakuje na tą ścianę, to ja na tej ścianie mam plus czterdziestu dodatkowych żołnierzy, bo to jest fortyfikacja pasywna. <clears throat> Warto zaznaczyć, ja to jeszcze będę mówił przy fortyfikacjach pasywnych, że one tak same w sobie nie dają yy, tych boostów, bo musi ktoś tam być. No po prostu, na przykład dajmy domek.
Mamy domek gdzieś? Tak, mamy mały domek. Każdy z tych domków jest fortyfikacją pasywną, tak naprawdę. I powiedzmy, że spodziewamy się ataku od strony białego gdzieś tutaj. I on, żeby zająć nam to miasto, musi zająć nam te domy. A my sobie wcześniej daliśmy tak, że tutaj jest pięciu, tak? Mówimy sędziemu, że w każdym małym domku jest po pięciu żołnierzy. Nie musimy wszystkiego zaznaczyć, po prostu mu powiemy, że w każdym małym domku jest po pięć żołnierzy. I w przypadku, jeżeli mamy pięć, pięć żołnierzy w małym domku, wtedy zyskujemy tą fortyfikację pasywną i dostajemy jeszcze właśnie, y, dodatkowy boost od małego domku, czyli plus pięć. W przypadku, jeżeli w tym domku nie byłoby na przykład nikogo, albo byłoby, nie wiem, trzech, a minimum jest pięciu, to ten domek nie dostaje żadnych fortyf-, żadnych dodatkowych fortyfikacji. Tu jest po prostu trójka. Tu nie ma tak jak tutaj pięć plus pięć, że jest pięciu żołnierzy w domku i pięciu dostajemy dodatkowych z racji fortyfikacji pasywnej. Nie, w tej sytuacji dostajemy, jak mamy za mało żołnierzy, yy, w fortyfikacji pasywnej, po prostu tak jakby to nie była fortyfikacja pasywna, nie dostaniemy z niej żadnych boostów. Tak samo w zamku musimy mieć minimum, na przykład w dużym zamku sześćdziesięciu żołnierzy, żeby taką, żeby w ogóle dostać fortyfikację pasywną. Także to, na to też trzeba zwracać uwagę. I co? I chyba tyle. Myślę, że możemy skończyć już ten poradnik. Jeszcze tylko... A, ważne, że ogólnie jesteśmy w stanie na przykład powiększać sobie rzekę za pomocą T N T, żeby ona była większa i przez co w razie ataku ktoś będzie miał, yy, po prostu jeżeli by ktoś atakował przez tą rzekę, to będzie, będziemy dostawać więcej, yy, dodatkowych żołnierzy. Ale jeżeli przesadzimy i zrobimy z rzeki na przykład coś takiego, no to to już jest uznawane za, jako za jezioro i nie dostaniemy za to żadnych boostów. Nie? Także trzeba na to patrzeć. Dobra, także myślę, że to chyba tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie i do kolejnego poradnika.